Nie ma Saddama, nie ma Arafata, teraz nie ma Bin Ladena. Czy w ogóle wierzycie w te informacje, które mamy w mediach teraz?
Nie wierzymy w informacje, które przekazują nam media masowe.
Tak.
Wszystko to jest bajka, wiesz, którą chcą, żebyśmy uwierzyli.
A w ogóle jak podchodzicie ogólnie do mediów, bo przez wielu jesteście uważani za takich, którzy raczej nie układają się z mediami i raczej nie mają po drodze z nimi.
No nie układamy się jakby nie układamy się z mediami, raczej stawiamy na rozwijanie swoich ścieżek medialnych.
Nie, nie układamy się.
To jest Dill TV, Dill Radio i generalnie cała nasza propaganda Dill.
A sami oglądamy niezależne kanały.
Czy w ogóle w oficjalnym kręgu mediów są media, którym można jeszcze zaufać?
Gazeta Polska na pewno.
Ja nie potrafię powiedzieć, czy tak, czy nie.
A z czego to wynika? Czy po prostu w dzisiejszych czasach już tylko w ten sposób można przyciągnąć ludzi i zainteresować ich pewnymi tematami, że nie wiem, nie kalkuluje się pisanie czystej, że tak powiem, prawdy bezinteresownie?
No oczywiście, no. To mówię, to w co chcą, żebyśmy wierzyli, tym nas faszerują. I 1000 razy będą ci tę informację podawać, podawać.
Aż w końcu w nią uwierzysz.
Tak, jakiś kronikarz ją zapisze, że to jest prawda, bo jemu się wydaje, że to jest prawda. Za 200 lat ludzie będą się tego uczyli w szkole, że tak było, a generalnie tak nie było. No, to było wszystko kitem, tak? I na tym polega, wiesz.
Stara zasada, jak jedno kłamstwo powtórzysz 100 razy, staje się prawdą po prostu, no i tyle.
O to chodzi, no, często tak.
Właśnie, być może właśnie dlatego macie swoją telewizję?
Mamy swój kanał Dill TV. Nie można tego nazwać telewizją jeszcze, ale dążymy do tego, aby rozwijał się ten
Właśnie, jakie macie plany z rozwojem wszystkiego tego, co jest wokół was, bo jak wiadomo, Hemp Gru to nie tylko Hemp Gru, ale też właśnie Dill Radio, Dill TV,
kanał. Deal
Deal Gang.
Dill Gang.
Gang przede wszystkim
Właśnie, możecie coś powiedzieć o tym, do czego to zmierza, bo tak naprawdę jesteście chyba teraz najbardziej zorganizowaną, że tak powiem, nie wiem, fundacją, czy jak to nazwać, grupą.
grupą. No, pracujemy nad tym oczywiście, no, nie ścigamy się z nikim, aczkolwiek pracujemy nad tym, żeby umacniać się wokoło, łączyć całą familię.
Zapewnić jej odpowiedni byt i poziom mentalny. Wszyscy razem tworzymy rzecz niespotykaną, Zrzeszenie Dill Gang, który za chwilę przerodzi się w ruch społeczny. Powoli do przodu.
Okej, możecie coś powiedzieć więcej na temat rodzącego się ruchu społecznego, bo to mnie interesuje.
Generalnie jeszcze teraz nie będziemy o tym rozmawiać, ponieważ pierwsze spotkanie dopiero przed nami, 2 czerwca zjazd Dill Gangu. A cel to przede wszystkim nieść światło, że tak to nazwę, młodym ludziom, którzy nie wiedzą do końca, co zrobić ze swoim życiem. Często są uzdolnieni, wywodzą się z ciężkich patologii nieraz. Chcemy podać im rękę, chcemy podnosić i dążyć do przodu z naszą familią rodaków, że tak powiem.
Okej, to w takim razie może powiecie coś na temat, bo jesteśmy świeżo po premierze waszej płyty. Jakie tam tematy poruszacie i w ogóle czego możemy się spodziewać dla tych, którzy jeszcze nie dotarli do tego materiału?
Dużo skreczy.
Okej.
Marek?
No, o czym nawijamy? O życiu, o tym, co tak naprawdę zawsze, tak? Mówimy o tematach bieżących i nie tylko.
Kto odpowiadał za produkcję i jakich gości możemy zobaczyć na tej płycie?
Za produkcję szczególnie Fuso i Szwed. Jest jeden beat Siwersa,
Jeden bit Nolte.
Jeden bit nowy.
jeden beat Nolte.
Tak. Za produkcję w tym momencie jakby na pierwszej części trylogii, czyli Jedności, inicjatywę produkcyjną przejął Szwed tak naprawdę, ponieważ 4 bity są spod jego ręki, 2 spod ręki Fusa, 1 Noltego i outro Siwersa. Tematyka nasza stała, aczkolwiek no, też poruszałem tak naprawdę nowe tematy, których wcześniej nie gryźliśmy tam w jakiś sposób. Na linii frontu z Paluchem. To temat o walce z dziadostwem tak naprawdę, jaką toczymy cały czas. Obudź się, Junior Stress. To temat jakby temat, który alarmuje i nawołuje do otwarcia oczu, czyli przebudzenia się i do...
Nawiązuje do pytania a propos mediów.
No tak, też.
Między innymi, nie?
Czyli świadomość tutaj jest ważna.
Masz odpowiedź w kawałku.
Mówimy też o brudnych pieniądzach, które są na ulicy, ale którymi wcale się nie musisz karmić. Możesz z niczego zrobić coś. Mówimy o jedności.
A właśnie, Jedność. To jest pierwsza część tej całej trylogii. Skąd w ogóle pomysł na to, żeby zawrzeć to w trzech częściach, a nie wydać tego wszystkiego na przykład nawet na potrójnej płycie?
Można było zrobić tak, my zrobiliśmy to tak. No,
To był nasz pomysł.
jest to nowa opcja, nigdy wcześniej nie widzieliśmy podobnych zjawisk, jeśli chodzi o wydawanie płyt.
Wymyśliliśmy to w ten deseń.
Tu 3 epki, miejmy nadzieję, że rynek w Polsce trochę się obudzi, jeśli chodzi o wydawnictwo właśnie epek, singli, maxi singli, który umarł dawno temu. Do tego no co, no, będzie na bieżąco cały czas. Co pół roku ludzie będą mogli usłyszeć coś nowego od nas.
No właśnie, to było moje następne pytanie, kiedy ujrzymy lojalność?
Jeszcze w tym roku na jesieni. Dokładnej daty jeszcze nie podajemy.
Gdyby mielibyśmy wydać jeden album cały JLB, wydalibyśmy go dopiero za półtora roku na przykład.
Za rok czy półtora.
Daliśmy coś od siebie, mając zamkniętą jedną część, tak jak to wymyśliliśmy, tak to zrobiliśmy.
Dokładnie.
Mhm.
3 części po 7 numerów. Numerologia też ma znaczenie. 3 razy 7, 7, 7, 7. Cały czas.
Z fartem.
Czy już możecie, nie wiem, zdradzić troszeczkę, nie wiem, na przykład jakich gości ujrzymy na tej drugiej płycie?
Nie, jeszcze nie.
Wszystko owiane tajemnicą.
Jeszcze chwilę tak.
Dużo podróżujecie. Jakiś czas temu oglądałem wasz materiał z Francji, teraz jesteście w Irlandii. A różnią się te koncerty czymś w ogóle? Te zagraniczne, że tak powiem, od polskich?
No, generalnie koncerty, no każdy jest niby inny, a w dużej mierze jest bardzo podobny, tak? Klimat w tym momencie na koncertach, no tak naprawdę zawsze był bardzo dobry. Ludzie nas wspierają, my jesteśmy z nimi i staramy się dobrze bawić i dać przede wszystkim tą dobrą zabawę publiczności.
Akurat mamy to szczęście, że nasi słuchacze są świadomymi ludźmi coraz bardziej i dobrze się bawią na naszych koncertach.
No jasne.
Mhm. Tak.
Pozdrawiamy naszych fanów, cały album, jeżeli jeszcze nie macie płyty, nie mieliście okazji jej kupić, zapraszamy do nas na Dill TV, cały album jest do odsłuchania. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz, salut.
Zdróweczko dla was wszystkich, cały czas. Bilon Hemp Gru, JLB, Dill Gang. Jesteśmy z wami.
Sprawdźcie, niebawem wychodzi specjalne wydanie Digipack Jedności z mixtape'em, z Steez Fuso, zremiksowane kawałki z drogi, klucza. Specjalny bonus od nas. Sprawdzajcie koniecznie. Zajebisty materiał. Elo.
Żary Hemp Gru JLB, pozdrawiam wszystkich serdecznie, Dublin.
I jeszcze raz z tej okazji otwieramy sklep na Wyspach, kolejny, jest to Dublin, Hemp Shop, kreseczka Dublin, sprawdzajcie.
Świeże ciuszki, specjalnie dla was. Klip Jedność ma już milion, płyta Jedność ma już złoto, wszystko dzięki wam. Oglądacie mobilizacja.pl i wpadajcie tutaj częściej.
Zapraszamy. Elo.
Ja, że stanie się tak, któregoś dnia znowu będzie jak kiedyś. Wierzę i ja, że któregoś dnia stanie się tak, nie tracę nadziei. Któregoś dnia tak kiedyś powiedziałam sobie, kocham rapy, kocham to, co robię. Któregoś dnia wierzyłam, że będzie pięknie, tego się trzymam i nigdy nie wymięknę i wiem. Chciałam zaprosić do sprawdzenia projektu Kala Fuso pod tytułem To Kala. Jest to współpraca moja, czyli wokalistki, razem z producentem z Dirgangu, beatmaker Fuso. Ponieważ ten materiał zbieraliśmy około 2 lat i przyszedł czas, żeby to jakoś wydać, więc będzie to nielegal. No i co, w następnym tygodniu jest do sprawdzenia już. Jakieś tam 2 wideo są, które je promują. Wracam teraz do Polski, bardziej zająć się promocją i mam nadzieję koncertami wypromować ten album. No i ten materiał tak naprawdę to mieliśmy taki plan z Fusem, żeby ten materiał wypuścić jako materiał promocyjny na nielegalu, co będzie tak jakby przedsmakiem przed tym, co chcemy naprawdę zrobić jeszcze w tym roku. Czyli planujemy pod koniec roku wydać legalny album, ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. Na razie skupiamy się na promocji tego, także no, mam nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli. No i w następnym tygodniu jest premiera, zapraszam do sprawdzenia.
Fajnie.